Wyzwalacz e, dla osoby uzależnionej to niekoniecznie musi być na przykład widok osoby pijącej wódę, tylko wyzwalaczem jest też coś, na przykład stres nadmierny jest, bywa dla mnie wyzwalaczem i stres nadmierny nie, nie powoduje, albo nawet ten widok tych kurde osób pijących wódę u mnie nie spowoduje chęci napicia się wódki, tylko na przykład spowoduje to, że za trzy dni ta wódka mi się przyśni.
Mhm.
Nie?
No.
A potem będę chodził wkurwiony i napięty i będę się głowił o, o chuj chodzi, nie?
I, i nie, nie, nie będziesz wiedział, o co ci chodzi, nie? O co chodzi, no.
I kurna, wiesz, i żona będzie chciała mnie zabić po prostu, bo ja będę, kurde, warczał i, i, i wiesz, i, i tak dalej. I teraz ja na przykład nie mam tych wyzwalaczy, o których mówi Kuba, bo ja po prostu kompletnie nie chodzę na imprezy, nie?
No mi się zdarza czasami pójść i, i...
No.
Ale wiesz co, dla mnie na przykład najgorszym teraz, jak tak gadamy, najgorszym wyzwalaczem, czyli definiuję wyzwalacz jako coś, co mi pogarsza gwałtownie samopoczucie i spycha to samopoczucie trochę w takie rejestry, takie kacowe, jakieś takie, wiesz, że ja się czuję tak, jak się czułem wtedy, kiedy na przykład piłem i ćpałem z jakiegoś powodu, no to chyba po prostu dla mnie w ogóle najgorszym wyzwalaczem to jest rzecz najbardziej prozaiczna, czyli jeśli ja zaniedbam sen i się po prostu parę dni z rzędu nie wyśpię i nie zadbam o, nie zadbam o
Mm.
Bardzo ciekawe.
to i to, to wtedy to jest, to jest po prostu, jak na przykład ja trzy dni z rzędu się nie wyśpię, a dla mnie wyspać się, no to jest tam powiedzmy siedem i pół godziny, to jest dla mnie się wyspać, to, to po takich trzech nocach z rzędu, że śpię na przykład po trzy cztery godziny, to po prostu ten czwarty dzień to ja już mam po prostu centralnie kaca, nie?